Siemaneczko, zapraszam na kolejny odcinek. Zostały nam trzy misje z kampanii, tej drugiej kampanii. Eee, drastyczne kroki. Proszę bardzo, z tym będziemy mieli do czynienia. Zobaczmy mapę. Czy tak, tutaj będą lecieć? Nie, tutaj będą lecieć te stwory. A tutaj będą szli pewnie po bokach. Dobra. Trzymajcie kciuki. Twierdza w kanionie, scenariusz wojenny. A, w scenariuszu wojennym możemy te wieżyczki lepsze stawiać. Czekaj, teraz to sprawdzimy.
Max, other war mages are reporting that a much larger army is headed toward the rift in this fortress.
Oh, wow. That almost sounds like legitimate concern.
My concern will always be for the Order and protecting the young apprentices.
Like I said, almost. Found a good spot.
Tutaj dajemy to, bo tu są, e, widzicie, wejścia, więc z tej z trzech stron będą wlatywać e, te latające gówna. Tak samo tutaj mamy jedno i drugie przejście. Więc tutaj też musi być jakaś ochrona. Więc też sobie postawimy kilka wieżyczek. E, one są fajne, więc będziemy je,
Uh-uh. Ceiling only.
będziemy je tutaj montować.
It's just so pretty.
Ponieważ są dosyć tanie. Może dziewięć dziewięćset to może nie.
I like it when the orcs just walk straight into them.
No, oczywiście tutaj możemy też jeszcze te kolce sobie zostawić.
That works.
No, na tym poziomie myślę, że będzie ok. No i tutaj oni tutaj troszeczkę niżej lecą. Więc myślę, że na tym poziomie też będzie ok. Ok, taka byłaby tutaj ochrona na górze na razie. Później ewentualnie można jeszcze tutaj pododawać po cztery, nawet tu można więcej tego dodać. I ciągnąć tutaj aż do samej, e, praktycznie dotąd, można te pułapki dawać, bo później oni się zniżają. E, z kolei tutaj to zrobimy tak, zablokujemy sobie tutaj to przejście, żeby wszystkie stwory szły tędy. I tu sobie też to zablokujemy, po to, żeby szli górą. <clears throat> Chociaż powiem wam, że e, ale w sumie dobra, bo tutaj mamy, widzicie, sufit nisko i będziemy mogli te pułapki montować. I w sumie to jest dobry pomysł.
Right there.
I jeszcze jedną pułapeczkę, dobra, puszczamy.
Go, go, go!
In the air!
Dobra, dajmy tu jeszcze jedną, bo, bo te wieżyczki jak będą się tutaj obniżać, to będą atakować też tu chyba te jednostki, chociaż nie wiem, czy taki zasięg jest, ale dobra.
This never gets old.
No patrzcie, jak to działa. Skutecznie, jak widać. Możemy trochę pomóc. Przyspieszymy to. Powiem, że wam zawalista mapa jest. Można tutaj na różne sposoby to ogrywać. Patrzcie, za serię zabójstw mam dodatkowe punkty chyba.
Huh. Walking seems hard without legs.
Latające spasione świnie. A widzisz, spadło mi tam i ginie to, tak? No właśnie. Ja cię pierdziu. Także nie warto to, kurczę, tak robić. Bo tracę wszystkie fanty. Kurczę, myślałem, że gdzieś to się pojawi. Dobra, tu wieżyczki sobie poradzą. My sobie tutaj jeszcze się przygotujemy. Myślę, że to będzie ok. Tutaj też można by oczywiście... Aha, tutaj chyba nie damy ósemki. Da się zablokować tu przejście? Bez najmniejszych szans.
Someone keeping score? Because we totally should.
Da się tu to zablokować? Ej! W sumie świetny pomysł, bo można by tutaj sieknąć.
Pretty happy with that. It's weird how these floor traps have to go on the floor.
Czekajcie, bo to... Hmm. Będą wszyscy, wszyscy tu szli. A tu możemy pułapki umieszczać? Nie możemy, tylko możemy tylko te duże. Eee, I tutaj można by tego wojownika, nie, on za drogi jest. Ta pułapka tylko kosztuje tylko tysiaka, więc to warto. Dobra, tutaj damy
I should have somebody to do this for me.
to. Trochę pułapek. Trochę kolców.
All set.
No to sporo kosztuje, nie? Ale to myślę, że sobie te latające poradzą. Wieżyczki. E, latające wieżyczki. Wieżyczki przeciwko latającym przeciwnikom.
Look out! Flyers!
Ah! Oh! Ah!
Enemies are preparing to breach one of our gates.
Ow! Be right back.
Aj.
Admit it, you missed me. That's gonna leave a mark. Ah! Oh! Ah! Ah! Ah!
Ale nie chcę mnie przepuścić.
Do they have any bigger ones? Oh, not a coin already?
They've broken through a gate.
Traps go up, orcs go down.
Dobra.
Enemies at the rift.
Ktoś wszedł?
They're entering the rift.
Szkurde. Ja ciebie, kto tu przyleciał? Jaki shit, ktoś przyleciał.
We won already? <laughs> Awesome.
Shift pięć.
Who's a big boy?
Nie wiem, jakie tu wieżyczki można by jeszcze umieścić, ale chyba
Found a good spot.
nie ma za bardzo e, tutaj, kurczę, wiecie, kasiory.
Tiptoe through the trap field. Yep, roll on. Like deodorant.
Niestety.
Ale niestety znowu ym, jedna jednostka przyleciała, nie?
Flyers incoming! Look out! Flyers!
Stay down, will you?
No kurde, wpuściła się cała pułapka na jedną jednostkę, cholera.
Loving it.
Enemies are preparing to breach one of our gates.
Dang, not enough coin.
Dobra, tu sobie wieży.
Seen that coming.
No, ładuj, ładuj. Jest. Dobra.
That was me that did that thing there.
They've broken through a gate!
Hello, old trap buddy.
Here they come!
For a split second, I thought about maybe possibly getting a wee bit concerned. And boom goes the... Well, I'll let you say it.
Bum, szakalaka. Te wieżyczki są kapitalne. <clears throat> No. Tu też na wszelki wypadek dam jeszcze z jedną, może dwie <clears throat> pułapki na górze. Przyleciał jeden gówniarz. Dobra. Tam mam e, ognie, tak? One są droższe. Dobra, to sprzedajmy to. Żeby było wszędzie takie same.
Traps, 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 traps.
It's just so pretty.
Czy tu mamy cztery? A tutaj nie mamy nic. No właśnie. Znaczy jedno mamy w zasadzie. Ale trochę mamy tutaj tych pułapek.
Oh yeah, good to go.
Dobra, z której strony atakują? A, po bokach.
More enemies on the way!
Powiem wam, że tu by się przydała ta katapulta. I tu byśmy pruli z, z jednej strony. Dobra, na, na razie idą z tej strony, więc spoko.
Flyers in the air!
Just like old times.
Powiedzmy, że e, tyły mamy.
Okay, that was fun.
Flyers incoming!
That got the blood pumping. Ah! Ow!
Kurde, z drugiej strony przeszli. Ja pierdziu.
Is that it?
Szlag.
They're almost there! There are enemies in our rift room!
Aj, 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 aj.
This attack courtesy of me.
Holy crap.
Ooh, they have any more of those? Good workout.
Enemies at the rift!
That got the blood pumping.
They're almost there!
That was me that did that thing there.
Holy crap.
Do they have any bigger ones?
There are enemies in our rift room.
O kurwa mać. Niewiele nam tutaj brakło, wam powiem. Trochę kasy wydaliśmy na ten.
Someone keeping score? Because we totally should.
Byśmy tutaj wszystkich puścili środkiem. Ale tak tutaj trzeba dwie puścić, cholera. No bo to można by zablokować, ale tu mamy trzy przejścia. I puścić wszystkich jedną stroną, prawda? O tutaj nawet. <clears throat> Tylko że ja tutaj muszę e, poświęcić dużo tych, bo aż cztery. Wiecie, aż cztery. No tutaj nie zablokuję.
Tiptoe through the trap field.
Tutaj jeszcze damy te pułapki, o.
Right there. Hello, old trap buddy. Oops, need more coins.
Dobra, zobaczymy, jak się to sprawdzi.
More enemies on the way.
A, czekajcie, bo tu jeszcze mamy jedno. Ewentualnie miałem...
Look out! Flyers!
Czy to był dobry pomysł sobie tutaj zostawić te barykady na środku?
Having no head does make it easier to get through doors. Ooh,
Flyers in the air!
Do trzydziestu jeden e, tych mamy e, cztery e, czaszki na pięć.
A barricade is under attack. Flyers incoming!
Barykady atakują?
feels so good.
O kurwa. Przeszli tędy, barykady zniszczone.
For a split second, I thought about maybe possibly getting a wee bit concerned.
Cholera, barykady zniszczone, tak?
Is that it?
Okay, that was fun.
A nie, bo to są te, które przeskakują, zapomniałem.
Oh, right in the monster kisser.
No i właśnie, w ten sposób możemy to...
They have any more of those?
E... Wszyscy atakują jakby tą stroną, nie?
I like it when the orcs just walk straight into them.
No tam bez problemu widzę.
That got the blood pumping. Yeah.
Aj, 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 aj.
Ow.
Kurde bela.
This never gets old.
Nie mają szans teraz, powiem wam. A to już za późno, nie? Trzeba było tak wcześniej zrobić.
A little bit older, but a little bit better.
Puścić wszystkich tutaj tą stroną. Myślę, że to jest nie do przejścia, wam powiem. Raczej. A żeby jeszcze tutaj sobie ten, no to dajemy sobie tutaj jeszcze jedną.
I should have somebody to do this for me.
A, czekajcie, bo tu jeszcze mamy parę rzeczy do zebrania.
More enemies on the way!
No, barykady nikt nie atakował. Ale w sumie powiem wam, że to, to jest niepotrzebne teraz tutaj.
Flyers in the air!
A nie, czekajcie, potrzebne to, bo oni muszą, muszą iść tędy. Dobra, co ja gadam głupoty.
That's right. Keep 'em coming.
Szósta fala, trzymajcie kciuki.
Look out! Flyers!
Okay, that was fun. Ooh. Yeah.
Fires.
Dang it.
Kurde, pieczone.
Oh, flyers incoming!
No! No!
They're attacking a barricade.
Do they have any bigger ones? Good workout.
Nie, nie mają szans tutaj teraz wam powiem. Bez szans.
Is that it?
Ja sobie tu jeszcze z daleka napierdalam.
A barricade is under attack!
For a split second, I thought about maybe possibly getting a wee bit concerned.
Czekajcie, co się stało tymi barykadami? Ale chyba nikt jej nie zniszczył.
That was me that did that thing there.
O, spowolnienie, kuźwa. O cholera jasna.
Ooh, do they have any more of those? Found a good spot.
Co tam kuźwa idzie? Jakiś latający? Tak, latający potworek.
Good workout. Pretty happy with that.
Eee, łatwizna. Wiecie, puściliśmy sobie wszystkie tutaj tą jedną stroną. W zasadzie ja tutaj nic nie muszę robić.
Dang, not enough coin. I could use some help.
Jeszcze sobie, jeszcze sobie spowalniam przeciwników.
That got the blood pumping.
No trudno, sześciu przeszło.
Just point me to the after party.
Ale cztery gwiazdki będą na sto procent. Gwiazdki, czaszki. Okej. Kończymy materiał. Bo już nie mam nawet miejsca na dysku, więc dłuższego filmu nie <laughs> nagramy. <clears throat> Te wieżyczki, których używamy, no to są ulepszone już maksymalnie. Nawet łuk, który używamy, też jest... A, kusza, przepraszam. Łuk, łuku nie używamy, więc dłuższy czas działania. Zadaje obrażenie od lodu. Lód by pewnie zatrzymywał jeszcze te jednostki. To jest chyba też dobry pomysł. A właśnie, wiem, co miałem sobie wziąć. Miałem sobie odblokować wieżyczkę, raczej pułapkę, tutaj zamrażarkę, o. I sobie to sprawdzimy w następnym odcinku, jak ta pułapka działa. Moi drodzy, to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pozdro.